Chcąc wyjść naprzeciw Europie, trzeba znać francuski, każdy ci to powie. Francja to piękny kraj i duży, na pewno nikomu się tutaj nie dłuży. Wszystkie kultury tu się spotykają, w dzień się uczą, a w nocy rozrabiają. Nie marnuj czasu, tylko pakuj walizę, by w Luwrze spotkać piękną Monalizę. Île-de-France to moje drugie miejsce na ziemi, myślę, że nigdy się to nie zmieni. Pod Paryżem mieszkając, wolny czas spędzam zwiedzając. I choć zachwycam się francuską stolicą, wiem, że inne miasta również was zachwycą. Serdecznie polecam we Francji studiowanie. To świetna przygoda i nie lada wyzwanie.